Masaże wirowe. Hydroterapia stanowi istotną część pracy bazy zabiegowej sanatorium. Wykonuje się ją zarówno w ciepłej, jak i w chłodnej wodzie. Ze względu na korzystne oddziaływanie chętnie sięgają po nią również gabinety rehabilitacyjne i salony spa. Masaże wirowe wykonywane w sanatorium za pomocą profesjonalnych wirówek są zabiegiem leczniczym wskazanym w określonych dolegliwościach.
Zapraszam do obejrzenia odcinka poświęconego masażom wirowym. Jak działają masaże kończyn górnych lub dolnych, czy też kręgosłupa, opowie doktor, który kieruje naszym oddziałem uzdrowiskowym, pan Bartłomiej Augustowski.
Znajdujemy się w, w gabinecie hydroterapii. Odbywają się tu zabiegi kąpieli solankowych, kwasowęglowych e, oraz kąpieli solankowej z hydromasażem. Wykorzystujemy działanie różnych czynników, działanie soli mineralnych, czyli chlorku sodu. Na pacjentów działa zwiększone stężenie soli w tym środowisku. Odpoczywają nasze tkanki, odpoczywają mięśnie. Jest to zabieg ciepły, więc powoduje to też przegrzewanie tkanek, zwiększa się wydzielanie potu. Dochodzi do oczyszczania organizmu z zbędnych produktów przemiany materii. Ponadto wykorzystujemy tu działanie hydromasażu wodnego. Działanie to powoduje rozluźnienie mięśni. Grupą pacjentów, którym przynosi ten zabieg duże korzyści, są to pacjenci z chorobami zwyrodnieniowymi, pourazowymi, wszelkimi chorobami reumatologicznymi. Kąpiel kwasowęglowa, którą również proponujemy naszym pacjentom. Jest to kolejna grupa pacjentów, którzy skorzystają na tym zabiegu. Są to pacjenci z chorobami kardiologicznymi, po zawałach, z chorobą niedokrwienną serca stabilną, z stabilną, przewlekłą niewydolnością serca. Działanie dwutlenku węgla powoduje rozszerzenie naczyń, poprawia przekrwienie, usprawnia działanie układu krążenia. Działanie tych zabiegów utrzymuje się do kilku, kilkunastu miesięcy. Musimy powtarzać te zabiegi, jest to wskazane, ale kolejne sesje powodują, że ci pacjenci mają duże, dużą poprawę mobilności, wydolności.
Masaże wirowe są doskonałym uzupełnieniem zabiegów takich jak kąpiele solankowe czy borowinowe. Takiej hydroterapii chętnie poddają się pacjenci z dolegliwościami układu mięśniowego i bólami stawów.
Warto pamiętać, że każdy zabieg leczniczy powinien być poprzedzony wizytą lekarską i analizą stanu zdrowia. W sanatorium mogą mieć Państwo pewność, że zabieg zostanie dobrany właściwie i wykonany przez fizjoterapeutę z użyciem profesjonalnego sprzętu. Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony internetowej w w w kropka m s w i a kropka kolobrzeg kropka p l oraz profilu na Facebooku. Telefonicznie dostępni jesteśmy dla Państwa dwadzieścia cztery godziny na dobę pod numerem dziewięćdziesiąt cztery trzydzieści pięć czterdzieści cztery sześćset dwadzieścia.